Działa? Działa czy nie działa? Nie wiem. <clears throat> Cześć. Trochę prowizorycznie będzie to robione, ale bo przykleiłem telefon na taśmę ze statywu, więc będzie mój taki pierwszy film w takim kąciku. Trochę za daleko siedzę. Troszkę za daleko siedzę. No i trochę bliżej. O, już lepiej. Ale teraz kurwa nie widzę podglądu, ale dobra. Nie wiem, jak się ustawić. Oj, oj, oj. Czekaj, może bokiem. O, już. Powinno być lepiej. Teraz lepiej? Bo nie wiem. Ma być film o tych, o, co to jest? To jest... Zaraz czytam. Szachy magnetyczne. W Częstochowie. To dobrze, bo to takie stare. Dobra, ja pokażę. Ojej, aż mi ciężko oddychać. Potem ja musiałem tutaj się mordować z tym, wiecie co. Ja musiałem się tutaj mordować, bo to nie chciało się mi się przykleić. I ja to, wiecie, miałem takiego tego statywu na telefon, bo muszę go kupić, muszę zrobić. Ale ja ramię jeszcze trochę szkoda, że nie mogę tej pisy otworzyć. Bo się tam pieniądze wpłacę może na coś. Na nowy kanał, bym może zrobił kolejny kanał o nagrywaniu i może na, nie, no, może nie, ale no mógłbym kupić sobie statyw normalny, a nie używać normalnego statywu, ale do nagrywania z telefonem. Nie leć mi? Nie, dobra, myślałem. Nie mogę tego otworzyć. Jak to się otwiera, dziadostwo? A! Otworzone. To jest magnetyczne. Patrzcie, magnetyczne. Gdzie? Nie przykleja się. O. Odchodzi, odchodzi, widzicie? Odchodzi. Czemu ten goru? Już zamknęło się. Hehe. A takie ładne, błyszczące. Tylko to trochę wygięte lekko. Tutaj przy brzegu. O. Tu, kurde, nie, światło muszę zrobić. Nie to. O, już.